Ja oczekiwałam, że ktoś w końcu otworzy tę butelkę szampana.
4 czerwca pamiętam jako patriotyczny obowiązek. Pojechaliśmy wszyscy spełnić ten patriotyczny obowiązek.
No to był sygnał, że to jest rzeczywiście jakaś rewolucja.
Taki powrót do czasu Solidarności z lat 80., 81.
I w ogóle nagle się jakby ta władza rozlazła i to był taki, mam wrażenie, metafora tego, co się stało.
Ten ciąg wydarzeń zaczął się gdzieś w połowie lat 80. Związek Sowiecki wchodzi wreszcie w fazę naprawdę głębokiego kryzysu. Polska była wyjątkowa w porównaniu z innymi krajami komunistycznymi Europy Środkowej i Wschodniej. Z uwagi na Solidarność, z uwagi na papieża. Tymczasem Gorbaczow podjął próbę ratowania systemu i oczywiście państwa satelickie, państwa komunistyczne Europy Środkowo-Wschodniej powinny jakby nadążać za tym przykładem sowieckim. I tu była ta podstawowa różnica między Polską a innymi krajami komunistycznymi, że w Polsce istniała zorganizowana, mająca własnych liderów, mająca legitymizację i mająca jakieś pomysły ustrojowe, bardzo generalne, opozycja. I w związku z tym, jeżeli się w Polsce chciało coś zmienić, to nie można było tak jak Zosia Samosia, że jednak my sami to wszystko zrobimy, dlatego że opozycja była za silna. Miała za duże poparcie społeczne, miała bardzo mocne poparcie w Kościele katolickim, który był autonomiczną siłą. I to jakby wymusza na przywódcach komunistycznych w Polsce szukanie jakichś rozwiązań, które by uwzględniały istnienie przeciwnika, jakieś formy kontroli społecznej.
Każdy, kto wtedy, myślę, żył w Polsce, to sobie to może tak wyobrazić. To już było tak beznadziejnie, że po prostu człowiek sobie w ogóle nie wyobrażał, że ma jeszcze tam dłużej żyć. Bo to już było po stanie wojennym, no to jeszcze przynajmniej to było okropne, ale ekscytujące, to coś się działo, coś tam, a to wyglądało to już nigdy, po prostu nigdy się nic nie zmieni, będzie takie bagno szare, tak zawsze się będzie w nim taplać człowiek do końca. I w tym właśnie 87 roku, kiedy ja wyjeżdżałam, to ja miałam absolutnie takie poczucie, że to jeszcze ho, ho, ho.
Dzwonkiem alarmowym dla władzy były dwie fale strajkowe. Jedna na przełomie kwietnia i maja 88, druga w drugiej połowie sierpnia 88. Ta druga była ważniejsza, między innymi stanęły kopalnie węgla kamiennego, co w przypadku Polski komunistycznej było naprawdę czymś niebezpiecznym.
Zwyciężymy! Zwyciężymy!
I wtedy zapadła decyzja, żeby spróbować wejść w negocjacje, niż narażać się na wielką falę niezadowolenia, bo było oczywiste, że gospodarka polska jest już w stanie prawie że agonalnym. Wobec tego uznano, że reformy ekonomiczne reformami, natomiast musi być dla nich poparcie społeczne, a poparcia społecznego nie mogło być bez Solidarności, bez Wałęsy i znacznej części opozycji, chociaż spora część opozycji uważała, że należy odczekać i to się samo zawali, żeby nie wchodzić w negocjacje, odrzucić. Niech się czerwony męczy.
Byłem zdecydowanie przeciwny okrągłemu stołowi, uważając, że robią to wszystko tylko po to, żeby nas skompromitować albo uwikłać w jakieś niejasne swoje sprawy.
No, cały czas było brak zaufania. No przecież duża część osób mówiła, oni na pewno was oszukają.
Jednak większość tego głównego nurtu solidarnościowego opowiedziała się za negocjacjami. Rozpoczęły one się w lutym 1989 roku, trwały 2 miesiące.
To było widać, że już się w ogóle się coś zmienia. Ja pamiętam, że wtedy z Kanady przyjechało radio polonijne, które mnie przepytywało w sprawie tego, co nas teraz czeka. A ja powiedziałam, będzie, no myślę, że będzie dramatyczny brak ludzi kompetentnych. Będzie potrzeba, jakoś trzeba będzie budować tę nową Polskę i będzie dramatyczny brak ludzi kompetentnych, którzy będą wiedzieć, jak to robić. No i rzeczywiście to był problem, to był bardzo poważny problem z tym, jak opanować te wszystkie struktury.
Właściwie okrągły stół, ten, który pokazywany jest na zdjęciach, to oni się spotkali 2 razy. Obrady okrągłego stołu toczyły się w kilkunastu grupach roboczych, tematycznych.
W oparciu o ustawę o tymczasowej regulacji w okresie wychodzenia z kryzysu, czyli w latach 88.
Element procesu negocjacji przewidywał, że za kilka lat w Polsce odbędą się wolne wybory, a na razie odbędą się częściowo wolne, to znaczy takie, które gwarantują jednak partii komunistycznej sterowanie państwem.
Kiedy zostały podpisane porozumienia, postanowiłem włączyć się w kampanię wyborczą, czyli przeprosić się z moimi przyjaciółmi, kolegami, którzy przy tym okrągłym stole byli, którzy organizowali z ramienia Komitetu Obywatelskiego całą kampanię. No i zgłosiłem się do Komitetu Obywatelskiego, do Henryka Wujca.
Sztab wyborczy całej tego Komitetu Wyborczego Solidarności był na Fredry, przy niedaleko Teatru Wielkiego i to była też ta centrala, ta kwatera główna <laughs>
W zasadzie ta kampania przed wyborami 4 czerwca była bardzo jednostronna, bo tylko my ją prowadziliśmy. Nasi przeciwnicy sądzili, że władza należy im się z urzędu.
A byli nawet tacy, którzy się obawiali, że to może wyglądać niedobrze, jak Solidarność za mało głosów dostanie.
Ja byłem przedstawicielem pokolenia, które w latach 80. wchodziło w dorosłość, ukształtowane przez pamięć o wielkiej Solidarności. To znaczek Solidarności był jakimś dla nas znakiem rozpoznawczym i dlatego moment, w którym nagle pojawia się na ulicach, nie tylko na demonstracjach, nie tylko na nielegalnych uroczystościach, nie tylko na ulotkach, był momentem fascynującym.
Stało się coś dziwnego. Powstała taka sytuacja, że czasami o jedno miejsce przeznaczone dla partyjnego było 10 albo 12 członków PZPR-u. Tymczasem Solidarność uruchomiła ogromny potencjał społeczny, powołując komitety obywatelskie wszędzie, gdzie się dało. Do tych komitetów garnęły się tysiące ludzi z najróżniejszych generacji, z najróżniejszych środowisk. Ponadto przyjęto założenie: jeden kandydat na jedno miejsce, żeby ludzie Solidarności nie rywalizowali między sobą.
1989 rok. A wtedy byłem licealistą. Moje pierwsze zaangażowanie to jest udział w posiedzeniu Krakowskiego Komitetu Obywatelskiego, kiedy razem z grupą przyjaciół, licealistów, takich osób związanych trochę z harcerstwem, trochę z taką grupą młodych ludzi z Krakowskiego Klubu Inteligencji Katolickiej, pomagamy w organizacji tego pierwszego zebrania, na którym zostaną wybrani kandydaci Krakowskiego Komitetu. I to był pierwszy moment zaangażowania, który przeszedł później w taką niemal codzienną aktywność, codzienną pracę.
Solidarność dobrze wyczuła, jej liderzy dobrze wyczuli, na czym polegają te wybory i wobec tego powołali drużynę Wałęsy. Każdy kandydat miał zdjęcie z Wałęsą jako plakat, dostał taki plakat albo sobie sam drukował z diapozytywu i wszędzie wisiały te plakaty, gdzie Wałęsa stoi obok tego kandydata, który bardzo często był średnio znany.
W przededniu wyborów 4 czerwca byłem akurat w Warszawie i oczywiście widziałem wspaniały afisz, samo południe. To był rewelacyjny, przypomniał mi się zresztą lata 60., kiedy sztuka afiszowa polska była na światowym poziomie.
Warszawa tego dnia została wytapetowana nagle, nikt się tego nie spodziewał, plakatem z kowbojem, czyli z Gary Cooperem, a stało się tak dlatego, że przyszedł młody student Akademii Sztuk Plastycznych, Tomek Sarnecki, powiedział, że on taki plakat wymyślił i powiedzieli, że to się nie nadaje, bo Tu jest taki jeden facet, a tu przecież Solidarność, to jest zbiorowy. No ja mówię, to ten plakat bierzemy, nic już tam do nich nie chodź. No i to przyszło w przeddzień. I w związku z tym, ponieważ nie bardzo można było to rozesłać, to poszło na Warszawę. A ponieważ zakłady to były solidarnościowe, więc MZK walnęło to na autobusy, na tramwaje.
Można było agitować, można było namawiać do głosowania na kandydatów. W związku z tym sam 4 czerwca dzień był dniem aktywnym dla nas wszystkich, którzy działali w ramach Komitetu Obywatelskiego, Sztabu Wyborczego.
To, co ja pamiętam, to właśnie to oczekiwanie, które było jeszcze dla mnie o tyle szczególne, że ja prowadziłam wiele spotkań wyborczych z wieloma późniejszymi posłami, senatorami, z profesorem Geremkiem, prowadziłam spotkanie z Jackiem Kuroniem i tam z tych spotkań ja wnioskowałam po amatorsku, że to się naprawdę może udać. Po ilości ludzi, którzy się pojawiali na tych spotkaniach, po atmosferze takiej pełnej nadziei, właściwie można było wnioskować, że ten ładunek emocjonalny się przeniesie na przede wszystkim ilość wyborców.
Sam 4 czerwiec to było duży niepokój. Pracowaliśmy ile tylko się da. Nie mieliśmy struktur za bardzo organizacyjnych, no bo one dopiero się z tego podziemia <laughs> wyłaniały. Także byliśmy pesymistycznie dosyć nastawieni, ponieważ raczej sądziliśmy, że wygramy, ale no, mieliśmy wątpliwości.
Dla mnie osobiście to jest moment, w którym ta moja działalność ma wielki wpływ na historię Polski, że po prostu biorę udział w czymś wielkim, co ma prowadzić nas wszystkich do wolności. Jestem przekonany o tym, że Solidarność wygra. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości, tylko chodzi o to, żeby zrobić to w jak najlepszym stylu.
To był czas, który pamiętam jako wielkie święto, poczucie zwycięstwa, poczucie nadziei, taki powrót do czasu Solidarności z lat 80., 81, gdzie też wszyscy unosiliśmy się ponad powierzchnią ziemi w zasadzie, bo uczestniczyliśmy w czymś fascynującym, czymś, co można określić i w takich ziemskich kategoriach, i transcendentnych cudem.
Wybory były w Polsce, ale jednocześnie były w placówkach dyplomatycznych. No i nagle się okazało, że nawet tam Solidarność wygrywa.
Ja byłam w Stanach Zjednoczonych wtedy, byłam na stypendium.
Pierwsze wybory, więc myśmy oczywiście przyjechali. To dosyć było oczywiste, głosujemy na Solidarność i koniec. No i jedno było ważne, że trzeba dojechać tam i złożyć ten głos. Trzeba koniecznie, obojętne, czy się jest tam 3 godziny jazdy, czy ile godzin jazdy, a ze stanu Nowy Jork, pamiętam, że ludzie jacyś przyjeżdżali. Pamiętam, że żeśmy stali w jakiejś gigantycznej kolejce, która wtedy była w konsulacie w Nowym Jorku. Pół Greenpointu tam stało, czyli najrozmaici ludzie, tacy rozmaici prości, którzy tam pracowali. Kolejka stała przez całe schody i przed konsulatem. Była taka właśnie zakręcona i podwójna. Pamiętam to właśnie jako taki rodzaj, że tak powiem, przekroczenia bariery, że się wchodzi tam właśnie zagłosować. To jeszcze wtedy nie było tak, że się bywało właśnie w konsulacie, to jednak była wroga instytucja.
W czerwcu 1989 roku byłem w Paryżu, bo stan wojenny złapał mnie na zachodzie, a przeniosłem się do Paryża, żeby robić coś dla Polski. Wybory to były czymś niezwykłym zupełnie. Myśmy bardzo się przygotowali do tych wyborów. Organizowaliśmy się, żeby w pewnej odległości od ambasady, gdzie były wybory, agitować. A potem zaczęła jakby ta władza się wycofywać. Pod każdym względem. Myśmy agitowali coraz bliżej, coraz bliżej. Pamiętam, że już na końcu przyszła kobieta z kenkartą, powtarzam, dokumenty w czasie II wojny światowej też głosowała.
Jakby się sprawdzić wyniki za granicą, to myślę, że one były jeszcze bardziej dramatyczne niż w kraju, a w kraju i tak były całkiem wystarczająco dobre, więc...
Liczyliśmy te głosy, ale w pewnym momencie przestaliśmy je liczyć, bo widać było, że to jest po prostu miażdżące zwycięstwo, sukces, że jest to plebiscyt, tak naprawdę przeciwko komunie, że nasi kandydaci wszyscy bez problemu przechodzą. No więc ogromna radość, tak? Zmęczenie, ogromna radość.
No to był sygnał, że to jest rzeczywiście jakaś rewolucja. Wynik był no, porażający w sensie tamtej strony, że no myśmy mówili, że to strona czerwona została znokautowana przez naród.
Więc póki młode lata.
I w ogóle nagle się jakby ta władza rozlazła i to był taki, mam wrażenie, metafora tego, co się stało. I dla mnie było pewne, że już coś się fundamentalnie zmieniło. Miałem tą absolutną pewność.
Nie no, radość to na pewno była, przy czym ja myślę, że było też sporo niepokoju, że to czerwoność tak nie podda łatwo, że to jest jeszcze tutaj, że to trzeba walczyć twardo. To myśmy takie, to jeszcze dosyć długośmy do końca nie mogli w to wszystko uwierzyć.
Tam były warianty B, stan wojenny, były, to dokumenty mówią o tym, że oni byli przygotowani do drugiego wariantu też. Oni mieli wszystkie narzędzia, no wszystkie SB, milicja, wojsko, no a też ćwierćmilionowa armia radziecka stała i można powiedzieć, że nie wiadomo, czy byłaby użyta, ale doświadczenie pokazuje, że chociaż to wtedy Gorbaczow rządził, To on później użył oddziałów OMON na Litwie na przykład. Także trzeba pamiętać o realiach i nie można tak pobrzękiwać sobie szabelką. <laughs> Można, ale to się źle kończy.
Ja wiedziałem, że jest zwycięstwo, bo to było widać, słychać. Ja byłem w opozycji od lat 70., później w różnych działaniach politycznych, ale akurat 4 czerwca to myśmy poszli przed ambasadę chińską. I te poczucie solidarności z Chinami, zresztą wtedy odbieraliśmy to jako coś bardzo gorzkiego i tragicznego, ale z drugiej strony jako też przebudzanie się tego wielkiego, śpiącego wschodniego imperium.
Mój 4 czerwca był dla mnie właściwie wstrząsem. Byłem w Londynie na miesięcznym stypendium BBC. Przed budynkiem ambasady, konsulatu stało nas tam kilkadziesiąt osób i nagle widzimy, że ulicą idzie pochód. Kilkuset Chińczyków, wszyscy opaski na głowach. W tym tłumie niesiono tekturowe czarne trumny. I oni szli do ambasady chińskiej. I to była jedna z pierwszych manifestacji w Europie w związku z masakrą chińskich studentów na placu Tiananmen. I nagle to nasze zderzenie, my tutaj tacy rozweseleni, tacy na luzie, swobodni i nagle widzimy, że komunizm może być właśnie taki.
To było coś, co do dzisiaj kojarzy mi się z tą datą. Ja pielęgnuję w sobie to wspomnienie, tak jak zresztą wiele takich wspomnień, które każą nam w ogóle coś mówić o kondycji systemów totalitarnych, prawda, że tam mieliśmy tą grozę, o której nie wolno nam zapominać.
To zderzenie do tej pory tkwi we mnie i umacnia mnie w przekonaniu, że negocjacje były lepsze niż pójście na udry.
I te wyniki wszędzie przychodziły, że to nasi wygrywają. Chociaż było parę do Senatu, gdzie Jan Józef Lipski miał duże problemy w Radomiu.
Ta kampania, którą mieliśmy w województwie radomskim, była pierwszym takim polem kampanii wyborczej już nowego typu. Wszystkie nasze plakaty były zrywane, była szeptanka, taka propaganda. No dzisiaj to tego jest, to jest na porządku dziennym, tak? Wtedy dla nas to było ogromne zaskoczenie. I taka, myślę, nauka, że te kampanie, które będą przed nami, jak już będzie wolna Polska, niestety nie będą takie plebiscytarne, jak to było 4 czerwca.
Wybory odbyły się w dwóch turach i pomiędzy tymi turami miał miejsce pewien manewr, prawdę mówiąc taki niezbyt elegancki. Mianowicie w pierwszej turze obok kandydatów w okręgach i obwodach była tak zwana lista krajowa.
Strona rządowo-partyjna oferowała, żeby na tej liście krajowej byli kandydaci jedni i drudzy. Ale Solidarność nie przyjęła tej propozycji, no i oni zajęli całą listę krajową, wypisali sobie w nadziei, że to jest pewniak. No i tutaj była gruba pomyłka bardzo.
W ostatniej fazie kampanii wyborczej Solidarność rzuciła hasło skreślać. Skreślać listę krajową.
Nawet nie trzeba było dużej agitacji, ale ta agitacja też była i to bardzo zręczna.
Nie miał okularów moich do czytania, to bym na przykład zagłosował na Miodowicza i potem bym się wstydził do końca życia.
Na przykład Jacek Fedorowicz, który prowadził te krótkie audycje telewizyjne, mieliśmy prawo jako komitet wyborczy, no to mówił, że musicie na tej liście, która jest kandydaci Solidarności, zaznaczyć tylko tych ludzi, którzy są z Solidarności, zostawić. Mówi, a jeśli chodzi o listę krajową, proszę Państwa, to wiadomo, co trzeba zrobić i dalej kontynuował swoją przemowę. Tak słów nie użył, ale wszystkim powiedział.
Pani mi się jedna pyta, czy wszystkich skreślić, czy kogoś zostawić.
Ja skreślałam.
Ja mówię wszystkich.
Tak, ja skreślałam.
A facet jak na mnie wskoczył.
No i ludzie się posłuchali, ponieważ warunkiem było uzyskanie 50% głosów. Tylko dwóch kandydatów, przypadkiem zresztą zupełnie, te 50% otrzymało, a pozostali odpadli.
Jak to zostało wykreślone, to znaczy, że zostało wykreślonych w ogóle z wyboru ileś mandatów. Brak było posłów.
Trzeba było coś z tym zrobić, bo Sejm zgodnie z konstytucją miał liczyć 460 posłów, a tutaj 33 brakowało.
No był strach, czy oni skasują wybory, czy nie. Nie. Oni przyjęli nowelizację o ordynacji wyborczej, że te miejsca można uzupełnić w ramach tej listy partyjno-rządowej, tylko w drugiej turze, że można, że ci, co przegrali, to oczywiście już nie mogą startować, no bo werdykt zapadł, koniec.
No więc między turami zmieniono ordynację wyborczą, co jest po prostu karygodne, czego się w państwie demokratycznym nie robi. No ale to nie było państwo demokratyczne jeszcze.
To był taki element, jakby to powiedzieć, tę łyżkę dziegciu w beczce miodu jednak, że to tak, chociaż jest tak fajnie i w ogóle, ale no proszę, ale jednak To nas tak tutaj nas oszukują.
To była konieczność w tym sensie, że inaczej trzeba by było powtarzać wybory. No jak druga tura już przeszła, no to już było wszystko wiadomo. Czyli łącznie mieliśmy 260 osób, senatorów i posłów. No i wprawdzie to nie była większość, która może decydować formalnie, no ale ten wynik wyborczy, który no, poszedł w świat, cały naród zobaczył, pokazywał, że gdyby były prawdziwe wybory, to oni byliby zmiażdżeni po prostu, więc wyborcy powiedzieli: koniec z komuną. <laughs>
Rezultaty były rzeczywiście miażdżące, przede wszystkim do Senatu, gdzie 99 miejsc na 100 zdobyli kandydaci Solidarności. Więc po prostu no, było to miażdżące zwycięstwo, przy czym mało kto wtedy zwrócił uwagę na to, jak niska była frekwencja wyborcza. Do urn poszło 62% uprawnionych. A takie bardzo ważne wybory, przełomowe, które otwierają nowy etap w dziejach narodu i państwa. Ale wynik był wynikiem i nikt go nie podważał.
Proszę Państwa, 4 czerwca 1989 roku skończył się w Polsce komunizm.
Ale powiem szczerze, że ja chyba nie miałam tego poczucia, tak, że tak skończył się w Polsce komunizm, aby tak na pewno już, że to już tak jest, że została dobita ta hydra zupełnie.
Kiedy już te sondaże spływały, kiedy już było właściwie no jakoś prawie pewne, jak może być, to ja pamiętam swoje takie rozczarowanie. Jak było smutno i szaro, tak było. No i właśnie dlatego też ja oczekiwałam, że ktoś w końcu otworzy tę butelkę szampana, ale nic takiego się nie wydarzyło. No i to mnie doprowadziło właśnie do tego zdania mojego w studio telewizyjnym, gdzie ja po prostu postanowiłam skorzystać z okazji i powiedzieć, że się skończyło, że możemy mówić w tej chwili nawet takie rzeczy, jak ja właśnie powiedziałam i najprawdopodobniej nic się nam nie stanie.
Te ograniczone wybory w Polsce, dla mnie było jasne, że to odniesie zwycięstwo Solidarność. To był bardzo dobry znak dla Węgrów. My jeszcze nie byliśmy w tym etapie, ponieważ dopiero przygotowaliśmy się do wielkiego wydarzenia 16 czerwca, kiedy był nowy pogrzeb powstańców węgierskich z 1956 roku. Ale to już na tej uroczystości oczywiście byliśmy o wiele lepszym nastroju, ponieważ wiedzieliśmy, że Solidarność odniósł Wspaniałe zwycięstwo. Teraz można to krytykować, nie krytykować, ale jeżeli ktoś żył w tamtejszej atmosferze, to doda rzeczywiście ogromną otuchę i wielką nadzieję co do przyszłości.
Za przykładem Polski także w kolejnych państwach komunistycznych zaczęły, że tak powiem, upadać systemy i powoływano jakieś tam lokalne, na mniejszą skalę okrągłe stoły i wszędzie powstawały rządy koalicyjne.
Czerwiec 1989 roku i to wtedy był taki czas, kiedy w ogóle już zaczął działać Sąjūdis i wtedy było takie szukanie swoich możliwości. I jednym takim w ogóle możliwością wyjaśnić, czy mocny jest ten system, czy nie jest, to było patrzenie na Polskę. I w ogóle ten okrągły stół, ten kompromis, który teraz nazywa się, to na Litwie było to widziano jako jedna z możliwości też dla Litwy i to była wielka nadzieja, bo jeżeli Polakom udało się, to tak myślano wtedy, to musi i nam udać się.
Po tym 4 czerwca, no prawie półtora roku później, wracałam do Polski. To już była zupełnie inna Polska. Mimo że jeszcze była bardzo biedna, to jednak świat już był kompletnie inny i rzeczywiście różnił się choćby na przykład w takim zupełnie dotykalnym sensie sposobu zachowania na przykład, nie wiem, ekspedientek w sklepie. Wydawało się, że wybory i ekspedientki nie mają ze sobą nic wspólnego i te półtora roku nie powinno zmienić zachowania ekspedientek, a jednak zmieniło.
My mieliśmy poczucie, że zmienia się geopolityka i nie tylko nasz region Europy Środkowo-Wschodniej, ale te wydarzenia polskie, papież, Solidarność, okrągły stół wpływają na to, co się dzieje na całym świecie.
Ta cała zmiana 1989 roku, ona była wielowektorowa. Jeden wektor to była zmiana polityczna. Znaczy wchodzimy w jakąś demokrację. Na razie cząstkową, ale z nadzieją, że szybko będzie to normalna demokracja parlamentarna.
Chcę być premierem rządu wszystkich Polaków, niezależnie od ich poglądów i przekonań.
Dwa, wchodzimy w głęboką reformę gospodarczą, chociaż dopiero jesienią się okazało, że to będzie terapia szokowa. No i trzeci to była zmiana geopolityczna, że Polska przestaje być satelitą Moskwy i dąży do sojuszu z Zachodem.
Dla mnie osobiście to był właśnie taki drugi cud, I poczucie wielkiej, wielkiej nadziei. No, to, co później się działo, już jest różnie oceniane. Ja miałem też wiele rozczarowań i mam do dnia dzisiejszego, ale to już jest kwestia tych następnych czasów. Tamten czas był wyjątkowy, wyjątkowy. To socjologowie też mówią o takim czasie święta i czasie codzienności.